Dzięki kamerkom samochodowym kierowca uzbierał dwieście pięćdziesiąt dziewięć punktów karnych, policyjna eskorta nieprzytomnej dziewczynki i likwidacja luksusowej dziupli samochodowej. Zapraszam na cotygodniowe podsumowanie pracy mundurowych. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Policjanci z grupy Speed w Białymstoku zatrzymali w tym samym czasie prawo jazdy dwóm kierowcom. Kierowca Hondy przekroczył prędkość o siedemdziesiąt trzy, a kierowca Mercedesa o siedemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Nie wiadomo, czy panowie się ścigali. Pewne jest, że nie mają prawa jazdy, za to otrzymali po mandacie. Marne, bo marne, ale zawsze jakieś to pocieszenie. Można poinformować, że to nie tylko Polacy przekraczają znacznie prędkość i tracą prawo jazdy. Taki sam los spotkał pędzącego ulicami Rzeszowa Kazacha. Przekroczył on dopuszczalną prędkość o sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Wszystko to efekty akcji Prędkość. W czwartek na samym tylko Podkarpaciu w wyniku prowadzonej akcji prawo jazdy straciło dwudziestu dwóch kierowców. Kolejna dziupla zlikwidowana. Tym razem policjanci rozbili składowisko zdemontowanych, kradzionych samochodów pod Warszawą. Okazało się, że na miejscu pełno jest części do luksusowych aut. Samochody i znalezione elementy wyceniane są na dwa miliony złotych. Przy okazji akcji zatrzymano trzydziestosześciolatka, który trafił na trzy miesiące do aresztu. Teraz grozi mu do dziesięciu lat więzienia. Obok dziupli samochodowych najwięcej roboty mundurowi mają z plantacjami konopi indyjskich. Na terenie powiatu wodzisławskiego policjanci ujawnili sporych rozmiarów nielegalną uprawę konopi, sprzęt służący do jej uprawy oraz gotowy narkotyk w postaci marihuany. Stróże prawa zabezpieczyli sto dziewięćdziesiąt dwa krzaki konopi indyjskich oraz ponad kilogram suszu roślinnego. W toku śledztwa zarzuty usłyszało pięć osób, trzech mężczyzn i dwie kobiety w wieku od dwudziestu czterech do pięćdziesięciu dziewięciu lat. Wszystkim grozi do dziesięciu lat więzienia. Mimo przefarbowania włosów i zaprzeczania co do swojej tożsamości, nie udało jej się uniknąć aresztowania. Policjanci zatrzymali na Słowacji poszukiwaną listem gończym Magdalenę K. Była ona poszukiwana w związku z podejrzeniem, iż kieruje zorganizowaną grupą przestępczą. Oskarżona zostanie przetransportowana do Polski, gdzie w areszcie będzie do dyspozycji prokuratury. Ten mężczyzna odegra teraz inną rolę. Został zatrzymany podczas dokonywania oszustw, w których podawał się za policjanta. Jego ofiarą padł między innymi dziewięćdziesięciojednoletni mężczyzna, którego zatrzymany przekonał do tego, by przekazał pieniądze złodziejom i tym samym pomógł w ich schwytaniu. Sprawa wyszła jednak na jaw i prawdziwi policjanci zatrzymali go na gorącym uczynku. To nie pierwszy taki przypadek. Mężczyzna działał na terenie stolicy. Podczas jednego z takich oszustw ukradł starszemu mężczyźnie siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Teraz grozi mu do pięciu lat więzienia.
Policjanci eskortowali do szpitala samochód z dwunastolatką potrzebującą pomocy. Uwagę policjantów w Kruszynie Krajeńskim zwróciło zachowanie kobiety i mężczyzny, którzy na stacji benzynowej nerwowo biegali wokół samochodu. Funkcjonariusze postanowili sprawdzić, co się dzieje. Okazało się, że dwunastoletnia córka pary straciła przytomność. Po udzieleniu pomocy na chwilę odzyskiwała przytomność, lecz znowu ją traciła. Policjanci postanowili eskortować rodziców do najbliższego szpitala. Dziewczynka otrzymała fachową pomoc, a policjanci na następny dzień otrzymali oficjalne podziękowania od wdzięcznego ojca. Rekordzista w zbieraniu punktów karnych mieszka w województwie świętokrzyskim. Fenomenalny wynik dwustu siedemdziesięciu dziewięciu punktów karnych nie udałoby mu się zdobyć, gdyby nie pomoc innych kierowców. Widocznie zwycięzca bardzo zasługiwał na wygraną. Pod koniec listopada ubiegłego roku na adres skrzynki mailowej Stop Agresji Drogowej wpłynęło kilkadziesiąt nagrań, na których uwiecznione zostały wykroczenia drogowe kierującego z osobowym Volvo. Jak ustalili policjanci, trzydziestopięciolatek z powiatu opatowskiego we wrześniu i październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku popełnił ponad siedemdziesiąt wykroczeń drogowych na ulicach gminy Ożarów. Pracujący nad sprawą mundurowi naliczyli mężczyźnie dwieście pięćdziesiąt dziewięć punktów karnych. Sąd orzekł, że mężczyzna musi podejść do egzaminu na prawo jazdy i jeżeli nie zda go w pierwszym terminie, musi od nowa przejść cały kurs. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o podanych przypadkach. Zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia za tydzień w kolejnej wyliczance.